Ok, co nam będzie potrzebne do regeneracji naszego kolektora? Otóż a, na tak zwanym waterjecie, czyli na wycinarce wodnej, yy, pan wyciął mi tulejki. Ja tylko dostarczyłem materiał teflon. I takie tulejeczki gotowe, które wchodzą na ciasno na oś naszych klap. Wycięcie takiej jednej sztuki kosztuje trzy złote. Wyciąłem tam z jakimś drobnym zapasem, więcej tego. Będziemy potrzebowali jeszcze nowych śrubek do mocowania klap, starych naszych klap, o, które tutaj są. Tu są stare, ktoś chyba tą jedną klapę wymieniał, bo ona jedna wygląda jakoś zupełnie inaczej, świeżo. Podkładek sprężystych, no to tak na wszelki wypadek wziąłem. Co jeszcze? Będziemy potrzebowali na pewno tego. Tego, a to to jest klej do gwintów. Te śrubki wkręcimy na klej do gwintów. Dodatkowo, aha, jeszcze jedna rzecz. O, będziemy potrzebowali tego, czyli smaru silikonowego, aby to wszystko sobie delikatnie smarem silikonowym posmarować, dlatego że ten smar wytrzymuje temperatury do około dwustu trzydziestu stopni Celsjusza, co jest napisane tutaj, tak? Zresztą bardzo fajny smar, sprawdzony, używam go do wielu zastosowań, jest naprawdę świetny. I co jeszcze? Pomimo tego, że chcę te klapeczki przykręcić nowymi śrubkami, dać podkładki sprężyste, dać nowe śrubki z łbem sześciokątnym, dlaczego zaraz powiem, chcę dać to wszystko na klej do gwintów, to mimo wszystko mam jakieś tam wątpliwości, czy to się nam czasami za jakiś czas nie odkręci i zrobię takie blaszki, które pójdą pod śrubki. Blaszka szerokości osiem milimetrów na trzydzieści dwa milimetry. I jak już dokręcę ładnie te śrubki, to końcówki tych blaszek zagnę, zaklepię delikatnie na łebkach tych śrubek, tak żeby były to takie zabezpieczenia blokujące możliwość odkręcenia się tych śrubek. Dlatego też kupiłem śrubki z łbem sześciokątnym, tak? To tyle. Aha, blaszki szykuję sobie tutaj. Mam taką blaszkę nierdzewną, tu sobie to trasuję. No i zaraz to wycinamy. Wiercimy i wycinamy.